Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd do Kika obiecanego. Będą duże rozmiary, będą fajne nowości na wieszakach, a tutaj zobaczcie, jakie fajne poduszki świąteczne pokazały się za trzydzieści złotych, choinki bądź renifery. Jeszcze też takie welurkowe za trzydzieści złotych. Tutaj macie rozmiar, e, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jak ktoś widział poduszki sześćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć właśnie w tym stylu dekoracyjnym, to dajcie znać, bo szukam i nie potrafię nigdzie znaleźć. Tylko ogrodowe, ale to też nie takie jak chcę. Dobra, lecimy na wieszaki, kochani. Zobaczcie, jaki fajny płaszczyk, sto trzydzieści złotych. Tutaj mamy bordową, e, kurtkę, którą już pokazywałam. Ma bardzo ładne czarne futerko na kołnierzu. Lecę z Wami dalej, bo tutaj to już wszystko było i zobaczcie, jaka fajna spódnica ala skórzana. Fajnie ona też tutaj się prezentuje. Cena to sześćdziesiąt złotych. A jak jesteś nowy, nie subskrybujesz kanału, to będzie mi bardzo miło, jak zostawisz subskrypcję oraz łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Przepiękna bluzka z dodatkiem złotego brokatu, trzydzieści pięć złotych. Tutaj jest takie wycięcie z przodu, podoba mi się bardzo. Ciekawa jestem, czy lubicie takie bluzki. E, tu mamy taką fajną z perełkami, mm, czapkę za piętnaście złotych. Możecie kupić też, e, z cyrkoniami opaskę za dwanaście złotych. Bądź taka z takimi już dużymi cyrkoniami za siedemnaście złotych. Kto chodzi w opaskach, zostawia łapkę w górę pod filmikiem. Możecie kupić właśnie albo w kolorze czarnym, albo bordowym. Podoba mi się, że jest taka duża kolorystyka do wyboru. dwadzieścia złotych szal, piękny, ale szali będzie za chwileczkę więcej. Tutaj jeszcze będzie fajna bluzka, czterdzieści pięć złotych. Jest bardzo taka leciutka, delikatna, zwiewna. Zobaczcie, w takie ładne kwiaty. Rozmiar czterdzieści osiem akurat mam w ręce. I zapłacicie za nią sześćdziesiąt złotych. Ej, wow, przepraszam. To spodnie bordowe, kurczę, to znowu te ala skórzane. Tak mi się podobają te spodnie, że cały, cały czas mi tam ręka idzie, wiecie. Były czarne, są bordowe. Bluzeczka kosztowała czterdzieści pięć złotych. Ale te spodnie są mega, ja je zawsze będę Wam polecać, bo naprawdę się fajnie w nich chodzi. Tu mamy taką z siatki bluzeczkę w kwiaty, też ma piękny bordowy kolor. Cena za nią to trzydzieści pięć złotych. Kurtka ala skórzana i pod spodem taka srebrna bluzka. Cudo, dwadzieścia pięć złotych. I tutaj pokazane jest, jak na przykład możecie ubrać tą skórzaną kurtkę na tą srebrną bluzkę. Ja myślałam, że ta bluzka, wiecie, jest gdzieś na zewnątrz, a ona tutaj jest skóra na tym. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, nie? Taki zestaw. Do tego czarne spodnie, czy tam leginsy. Mega. Za kurtkę zapłacicie dziewięćdziesiąt złotych.
Idziemy dalej. Fioletowy sweterek też jest piękny. Ma takie fajne wzorki sweterka w takie paski. Delikatny. Cena to trzydzieści pięć złotych. No i tutaj szal czarny trzydzieści pięć, fioletowy trzydzieści pięć. Są też czapki różne, na przykład ta kosztuje piętnaście złotych. Czarna, a ta fioletowa dyszkę. Kolejna fioletowa bluzeczka, dwadzieścia złotych, ma bardzo ładny tutaj taki, takie kwiaty z przodu, też jest taka delikatna. Tu mam jeszcze kolejną, e, taką, e, w kwiaty, czterdzieści złotych. Też jest taka luźna, no bardzo mi się podobają właśnie takie fajne, luźne. Z przodu jest takie delikatne marszczenie. Buty zimowe, nowe, fajne, z miśkiem, zobaczcie, siedemdziesiąt pięć złotych. No i coś dla mojej pani Marii i może k-, dla kogoś więcej. pięćdziesiąt sześć, teraz będziemy mieli duże rozmiary. Fajna kurtka zimowa, sto dwadzieścia złotych. Kolor też jest cudny, taki ładny niebieski. Dwie kieszenie, kapturek. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę, jak ona się prezentuje. Tadam! I tu macie tą kurteczkę. Będzie jeszcze fajna zielona kamizelka, będą spodnie. Oj, fajne spodnie tutaj znalazłam. Jest taki też polarek granatowy. No i tutaj z panią rozmawiałam, mówi, że na razie mają tylko te dwa kółka, ale będzie tego więcej, bo po prostu to tak przychodzi partiami. Nie miały ostatnio nic, a tutaj zobaczcie takie fajne kółko. Też bordowa, tutaj jest ta kamizelka, już kiedyś ją Wam pokazywałam. Duże rozmiary, śliczna jest ta kamizeleczka. I tu mamy rozmiar pięćdziesiąt sześć, cena to sto dwadzieścia złotych. I mamy fajną zieloną kamizelkę.
Tylko tutaj tak daleko pokazałam cenę, że nie pamiętam, ile ten polarek. Yy, muszę po prostu jutro wpaść. A, to jest taka bluza granatowa, zobaczcie. To jest taka fajna bluza granatowa i przepraszam jutro. A nie, pokażę Wam cenę, czekajcie, pokażę. Ja już jestem zakręcona, tak się cieszyłam, że są duże rozmiary, że po prostu zapomniałam, że pokazałam tą cenę. pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery i cena siedemdziesiąt złotych. Dobra, teraz już będzie ta kamizelka, ona jest też bardzo ładna. Ma fajne takie przeszycia. Tutaj mam rozmiar. A, to tutaj nie pokazałam ceny. No, to jestem geniusz, to tutaj. <laughs> To ja wiedziałam, że gdzieś coś przeoczyłam, a kamerka mi nie pokaże tak z daleka, tak więc... Nie, pokażę. Dobra, już widzę, że pokażę. To ta pogoda, wiecie, wybaczcie. Cena sto dwadzieścia złotych. To ta pogoda robi swoje. Jestem ciekawa, jak Wam mija dzień, co robicie w ten deszczowy, pochmurny dzionek. Zostawcie komentarz. Tutaj jest fajna bluza polarkowa. O, tu jest super. Z kapturkiem, z kieszeniami. Taka luźna, czarna. I tu macie obniżoną cenę. Rozmiarówka czterdzieści osiem na pięćdziesiąt i cena to czterdzieści, a sześćdziesiąt pięć złotych. No to nie, no to tu jest za drogo. To powinno być tak co najmniej za czterdzieści pięć, nie? pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery. Tam też jeszcze taki rozmiarek. Tutaj czarne kurtki. Takie duże, sto dwadzieścia. No i teraz na tym kółku są fajne spodnie. Tu mam rozmiar sześćdziesiąt nawet. Mm, I te spodnie są takie ala jeansowe, naprawdę mega fajne i takiego czegoś ja szukam dla siebie, ale na mnie nie ma rozmiaru, bo tylko to jest na dużych rozmiarach. Tak one się prezentują. Cena to sześćdziesiąt złotych. Dalej pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery szare spodnie dresowe, sześćdziesiąt złotych. I tu są świetne spodnie, one są z takiego miśka w paski, bardzo przyjemny materiał i szkoda, że są tylko na dużych rozmiarach, bo są naprawdę rewelacyjne. Myślę, że nie jednej pani tutaj one wpadną w oko. Mam tu pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery No i właśnie, tutaj nie zauważyłam tej ceny. To są te spodnie, o których tutaj mm, ani nie powiedziałam, ani nie zobaczyłam. To tą cenę jutro Wam powiem. sześćdziesiąt pięć złotych te spodnie w kratę, też są bardzo ładne. I teraz Pani Maria mi zostawi komentarz, które jej się bardziej podobają. Te czy te? Czy woli dresy? Czy woli ala jeansy? Czy co woli? Tutaj ma nawet ala skórzane, proszę bardzo. Od wyboru do koloru. Tutaj mamy też takie ala leginsy, ala dresiaki, luźne, z gumką. Mniejszą, większą. Szaleństwo. Ja jestem zadowolona, bo mam nadzieję, że coś tutaj wpadnie w oko. trzydzieści pięć złotych za te. I tu są duże rozmiary, bo do sześćdziesięciu widziałam nawet. I już chyba tutaj nic nie znajdę, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona moja pani Maria. I tu będę obserwować. Jadę dziś jeszcze do innego sklepu, więc tam zerknę okiem, czy jest coś fajnego. Jak tak, to za dwa dni wrzucę KIK i tam też będą duże rozmiary. A tak na razie to pozdrawiam bardzo serdecznie. I to by było na tyle, kochani. Zapraszam Was na przegląd dzisiejszy z Pepco. Ja już nie wiem, o której godzinie mam wrzucać te Pepco, bo tak nie trafiam w godzinę i nie wiem, czy do wszystkich trafi, a takie fajne rzeczy, więc piszcie w komentarzu, o której byście może chciały, o której Was jest więcej, czy o siedemnastej, czy właśnie o trzeciej, czy o pierwszej. Nie mam pojęcia, ale myślę pierwsza, trzecia albo siedemnasta, albo nawet osiemnasta. Tak więc, kochani, zostawcie komentarz, że Wam życzę popołudnia miłego, lecę nagrywać coś fajnego. Ściskam Was mocno, dziękuję za wszystkie wspaniałe komentarze, subskrypcje, łapeczki. Zostawcie info, co Wam się najbardziej podobało w tym filmiku i nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału. Pa!